Dziękuję.
W piątek 11 września w Studio Lotto wita Państwa Janusz Laskowski. Dzisiaj przed nami Multi Multi i Twój szczęśliwy numerek, w którym do wygrania nawet 4 400 000 złotych. Zaczynamy. W kasecie maszyny losującej znajduje się 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Proszę o zwolnienie blokady. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 7, 22, 76, 77, 37, 23, 38, 1, 40, 4, 48, 74, 57, 69, 52, 33, 55, 79, 64 oraz 56. Liczba 56 jest plusem. Informuję Państwa, że po wczorajszym losowaniu dużego lotka stwierdzono dwie wygrane z sześcioma trafieniami płatne po 8 596 401 zł. Szczęśliwe zakłady zostały zawarte metodą chybił trafił w kolekturach w Poznaniu i w Wołowie, to jest wrocławski oddział totalizatora sportowego. Po wczorajszym losowaniu Multi Multi o godzinie 14 stwierdzono jedną wygraną 10 z 10, płatną razem z bonusem 513 242 zł. Szczęśliwy zakład został zawarty w kolekturze we Wrocławiu, a szczęśliwy gracz sam skreślił swoje liczby. A teraz czas na Twój szczęśliwy numerek. W kasecie maszyny losującej znajduje się 45 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta. Proszę o zwolnienie blokady. I rozpoczynamy losowanie czterech liczb.
A wylosowane liczby to 43, 3, 45, 31. W kasecie maszyny losującej tym razem znajduje się 36 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta. Proszę o zwolnienie blokady. I rozpoczynamy losowanie jednej liczby. A ta liczba to 22. I czas powtórzyć wyniki dzisiejszych losowań. Zaczynamy od Multi Multi. 7, 22, 76, 77, 37, 23, 38, 1, 40, 4, 48, 74, 57, 69, 52, 33, 55, 79, 64 oraz 56. Liczba 56 jest plusem. Wyniki Twojego szczęśliwego numerka: 43, 3, 45, 31 oraz 22. I czas na wyniki Multi Multi z godziny 14. 18, 67, 56, 2, 26, 22, 11, 35, 44, 6, 71, 47, 69, 9, 20, 30, 37, 64, 25 oraz liczba 78, która o 14 była plusem. Gratuluję zwycięzcom i zapraszam na jutrzejsze losowania, które dla Państwa poprowadzi Anna Rusiecka. Dobranoc.
W niedzielę wieczorem w Polsacie ruszamy tropem nowych zagadek kryminalnych.
Przyślijcie straż pożarną.
Mam obejrzeć szczątki?
Nasz nowy patolog. Miło mi poznać.
Bierzmy się do pracy.
Pożar, papieros, zbrodnia została zaplanowana.
Możemy wydać rozkaz rozpoczęcia operacji.
Zabójcą powodował gniew.
Dobra robota.
Premierowe odcinki. O 20:00 Skazany na śmierć. O 21:00 CSI Kryminalne zagadki Miami. O 22:05 Kości. Zapraszamy.
Staruszka była niemal święta, a wychowała czterech bandziorów? Dokonała cudu. To była egzekucja. Ktoś wystawił mamę. Nie jesteście glinami. Jesteśmy gorsi.
Oni są posłuszni tylko jednemu prawu. Prawu zemsty. Czterej bracia. We wtorek o 20:00.
Inter Mediolan Barcelona. Wielki mecz na inaugurację Ligi Mistrzów UEFA. W grupie F czeka nas konfrontacja mistrza Hiszpanii z mistrzem Włoch. Dla Barcelony to pierwszy mecz na drodze do obrony tytułu klubowego mistrza Europy. Liga Mistrzów UEFA Inter Mediolan Barcelona w środę o 20:30. Liga Mistrzów UEFA bezpłatnie tylko w Polsacie na żywo w jakości HD. Kanały dostępne na platformie Cyfrowy Polsat. Program obejrzą Państwo dzięki producentowi piwa Heineken oraz UniCredit Group, sponsorom Ligi Mistrzów UEFA.